Drodzy widzowie, witam was w kolejnym odcinku gry Harry Potter i Kamień Filozoficzny. Seria wam się podoba i bardzo mnie to cieszy, ja też bawię się świetnie. Ta gra idealnie spełnia definicję gry, że tak powiem. Ponieważ uważam, że gry powinny przede wszystkim sprawiać, nie wiem, radość, taką rozrywkę, odstresowywać, no po to zostały stworzone. A ta gra właśnie taka jest, więc cieszy mnie to, że wam się podoba, mi również. Może jakaś fasolka? Dokładnie. Jeszcze jedna? Poproszę. Trzy fasolki. Czy można więcej? Nie bądźmy zachłanni, to wszystko. O, porozmawiajmy z uczniami.
Gryffindor, huh?
Gryffindor, co?
Better make way for a Slytherin.
Przejście dla Slytherinu. O, proszę. Pani ze Slytherinu. A ty?
I wish I could be a seeker.
Chciałbym zostać szukającym. Okej, dobra.
I just saw Ron down in the entrance hall.
Właśnie widziałem Rona w holu wyjściowym. O, gdzieś tam jest Ron. Okej, zanim pójdziemy do Rona i ogólnie pójdziemy dalej, to sobie pogadam z kimś.
Snape's always awarding points to Slytherin.
Snape zawsze daje punkty Slytherinom.
It's not fair.
To nieuczciwe. To prawda, jeszcze zabiera Gryffindorowi. To jest nieuczciwe podwójnie.
Peeves scares me.
Ile to mnie przeraża. Mnie również.
Snape's always awarding points to Slytherin.
O, powtarzają się te.
I hear Fred and George Weasley trade wizard cards for beans.
Słyszałam, że bliźniaki Weasleyów dają karty za fasolki. Wow. Powiem ci tak, to jest prawda. Mi dają na przykład. A ty, kolego?
I just saw Ron down in the entrance hall.
Właśnie widziałem Rona w holu. No okej, czyli Ron jest w holu wejściowym, czyli jest gdzieś tam, to my tam na razie nie idźmy. Na razie przeszukajmy resztę. Pamiętajcie, Hogwart ma pełno tajemnic. O, proszę bardzo. Zobaczmy, co za tajemnica kryje się w tej skrzyni. Trzy fasolki. Bardzo miło.
Harry, over here.
Psst, tutaj Harry. O kurczę, ktoś do nas mówi, ale kto? Kto i gdzie?
Hey, Harry.
Hej, Harry! Oni znają wszystkie tajemnice.
Have you collected twenty-five beans?
Uzbierałeś dwadzieścia pięć fasolek?
We need the beans for some <clears throat> experiment.
Fasolki są nam potrzebne do pewnego eksperymentu. Tak, uzbierałem. Co wy tam robicie, chłopaki?
Nice work, Harry. You found all the beans we need for now.
Świetna robota, Harry. Znalazłeś tyle fasolek, ile nam teraz potrzeba.
Here's a wizard card then. Hope you don't have this one yet.
Weź w takim razie tę kartę sławnych czarodziejów i czarownic. Mam nadzieję, że takiej jeszcze nie masz. No, takiej jeszcze nie mam.
Remember, you don't know anything about us collecting beans.
Pamiętaj, nic nie wiesz o tym, że zbieramy fasolki.
It'll be our secret, right?
To będzie nasza tajemnica, dobrze? Okej, dobra. Ale się potrafią schować wszędzie, nie? Okej, dają kartę, więc nie będziemy wybrzydzać. No proszę, i kolejna do kolekcji. Co tam, drodzy widzowie, dostaliśmy? Sprawdźmy to. osiemnaście kart już mamy. Okej. To już jesteśmy daleko, więc przeskakujmy dalej. Jest i nasza pani tutaj. Czarownica Ignatia Witschmidt. Wiedźma, która wynalazła proszek flu. To jest ten proszek do teleportacji. A, już wiecie, kto go wynalazł.
Pani go wynalazła i dzięki temu stała się sławna i dostała się na karty. Wiecie, te karty czarodziejów to jak, jak karty piłkarzy. No, ta pani była jak Messi. No, może nie jak Messi, aż taka sławna to nie była. Jak Błaszczykowski. Okej, idziemy dalej. Poproszę fasolkę. Kolejno. Do trzech razy sztuka. O! Wow! Kolejne trzy fasolki. Co prawda cały czas się z nas śmiała, ale fasolki dała.
Professor Snape gives me the creeps.
Profesor Snape przyprawia mnie o dreszcze. Mnie również.
You're quite tenacious, aren't you?
Wytrwały jesteś, co? Tak?
You can't just go around bumping into people.
Nie możesz tak ciągle wpadać na ludzi. To niegrzeczne.
It's rude.
Au, kurczę. Drodzy widzowie, to jest niegrzeczne. Nie będziemy tego robić więcej. Czy tu gdzieś przejść? Nie. No ale dostaliśmy kartę od Rona. Znaczy nie od Rona, tylko od, od braci Rona. Od Freda i George'a. Niegrzeczne jest wpadanie na ludzi? A grzeczne jest rozbijanie was? Chyba też nie. Jest i Ron.
Next is our potions lesson, and it looks like we're already late.
Następna lekcja to eliksiry i zdaje się, że jesteśmy spóźnieni. O nie. Lekcja u Snape'a, a my spóźnieni. To się dobrze nie skończy, ale są rzeczy ważne i ważniejsze, drodzy widzowie. A lepsze niż lekcja u, u Snape'a jest szukanie fasolek. Nic. Nic to nic. Zwalmy wazę. I tu było takie jeszcze okienko, bardzo istotne. Alohomora. Już otwarta jest ta komora. Skakujemy, drodzy widzowie. Tym razem na dół. Tak kroczek po kroczku. No i gdzie my jesteśmy? Kolejne drzwi. O kurczę, uwaga. Są gnomy. I bronią jakiejś skrzynki. To musi być konkretna skrzynka. Jeszcze jak. Wspaniale, drodzy widzowie. Pełno fasolek wpadło. Do kolekcji jak znalazł. No i teraz musimy się wspinać. Nie ma nic za darmo. Chcieliśmy zdobyć fasolki, chcieliśmy odkryć tajemnicę, to teraz czas na wspinaczkę. Skakujemy przez okno i wracamy do głównego holu. Wszystko tutaj mamy, ale jeszcze się upewnię. Tak, i tutaj wracamy na szczyt. Tu już wszystko zdobyliśmy. Okej, dobrze. Możemy zejść po schodach. Ale jeszcze... O, kolejna skrzynia. Zobaczmy, co skrywa tym razem. Jest to karta czarownic i czarodziejów. Widzicie? Jak moglibyśmy pójść na lekcję eliksirów i tej karty nie zdobyć.
Tak być nie może. Pięknie. Kolejna karta do kolekcji, dziewiętnasta. Jest to Guilford Ollerton, znany ze zniewolenia gigantów. Zabił giganta Hengista z Górnego Barton. Nic mi o tym nie wiadomo, ale skoro karta tak twierdzi, że tak zrobił, pewnie tak zrobił. I przysporzył sobie sławę. Halo?
Missus Norris isn't a very friendly cat if you ask me.
Moim zdaniem pani Norris nie jest zbyt przyjaznym kotem. Pani Norris to jest kotka Flicza.
I'm looking forward to your next Quidditch match.
Nie mogę już się doczekać twojego następnego meczu Quidditcha. O proszę, mamy fankę, drodzy widzowie. A popatrz na to, moja fanko. No, chciałem jej pokazać, jak potrafię wyczarować fasolkę z <laughs> żelaznego rycerza, no ale jak się okazuje, nie potrafię. Chłopaki, ma, macie coś do powiedzenia?
Hello, Harry.
Cześć, Harry. No cześć, witaj. Ojej, już myślałem, że mi pokłon składa.
Have you met Hagrid?
Spotkałeś Hagrida?
He's so large, I can scarcely see the top of his head.
Jest tak wysoki, że z trudnością można dostrzec czub jego głowy.
Have you met Nearly Headless Nick? He's quite friendly for a ghost.
Spotkałeś prawie bezgłowego Nicka? Jest całkiem miły jak na ducha. Tak, spotkaliśmy i bezgłowego Nicka, i oczywiście Hagrida. Hagridowi nawet pomogliśmy wykluczyć smoka, ale to jest tajemnica, więc jak coś, to nic o tym nie wiecie. Chłopaki, nic o tym nie wiecie. Idziemy na eliksiry. No, zakładamy, że niestety Snape, który nas nie lubi, raczej się nie ucieszy z tego, że się spóźniliśmy, albo wręcz przeciwnie, właśnie się ucieszy, bo będzie mógł nas ukarać, a on to lubi. Dobra, schodzimy, jak widzicie. Idealne miejsce, w którym Snape mógłby się zaszyć i uczyć czegokolwiek. Lochy. Mokre, ciemne, wilgotne lochy.
I am your potions teacher, Professor Snape.
Jestem profesor Snape, wasz nauczyciel eliksirów.
Today, you will learn how to mix a Wiggenweld healing potion.
Dziś nauczycie się warzyć eliksir leczniczy jarzębinowo-rezedowy.
You're late for potions, Mister Potter.
Spóźnił się pan na lekcję eliksirów, panie Potter. To niewybaczalne, nawet w przypadku sław.
Inexcusable, even for celebrities.
Gryffindor traci pięć punktów.
Five points from Gryffindor. Potter, go to the dungeons and fetch the potion ingredients for the class.
Potter, zejdź do lochu i przynieś nam składniki eliksiru.
Bring back Wiggentree bark, moly, dittany, and flobberworm mucus.
Potrzebujemy korę z jarzębiny, moli, dyptam i śluz gumochłonów.
Be quick about it, or I shall deduct house points from Gryffindor.
Spiesz się, bo odejmę Gryffindorowi punkty. No jazda. I nie wracaj bez składników.
Now be gone and don't come back without the ingredients.
No i nas wysłał, drodzy widzowie, na ala misję. No, oczywiście najgorsze musimy zrobić. Snape nas nie cierpi.
See you later.
No, do zobaczenia, powiedział. Ale czy Snape w swoim tutaj miasteczku, w swojej tej szkole, swojej, swojej sali lekcyjnej ma jakieś tajemnice? O, tu jest.
I thought I sent you to the dungeons for potion ingredients.
Zdawało mi się, że wysłałem cię do lochu po składniki eliksiru. Tak też było, panie nauczycielu.
We're trying to study in here.
Próbujemy się tu uczyć, nie rób zamieszania.
Don't go causing a ruckus. Excuse me.
Przepraszam.
You look familiar.
Wyglądasz znajomo. Hm, tak, to ja, Harry Potter. Dobra, nic tu nie możemy zaczarować, drodzy widzowie. Niestety albo stety musimy pójść do tego lochu. O proszę, to na pewno dyptam.
Hmm, that must be Dittany.
No i super, mamy pierwszy składnik, drodzy widzowie, już przed nami. Milutko, idziemy po dyptam, no i niestety... Przypadek? Czy Snape to zaplanował?
Where am I?
Gdzie ja jestem?
I wonder if Snape tricked me.
Ciekawe, czy Snape zrobił mnie w balona. No właśnie. Czy Snape nas oszukał? Czy tak to miało wyglądać? Chciał, żebyśmy tu wpadli? I, i nigdy stąd nie wyszli? O nie. Harry jest za sprytny, drodzy widzowie. Harry jest za sprytny, by go tak łatwo pokonać. Idziemy przed siebie. Musimy stąd uciec. Wyjść stąd, wrócić, drodzy widzowie, na górne piętra, do sali Snape'a. No i najlepiej jeszcze, byśmy mieli składniki, wiecie, te, które są potrzebne. Jak widzicie, pod spodem nic nie ma. Przeskakujemy, hop, siup. No i używamy tutaj Flipendo. Musimy sobie utorować ścieżkę. Ciach. Proszę bardzo, jeszcze raz. Otworzyła nam się brama. Dzięki czemu możemy przepchać ten oto, nazwijmy go klocek, aż do samego końca. Tyle. I dzięki temu możemy się wspiąć i wejść na górę. No to to wszystko w tym pomieszczeniu. Idziemy.
From what Hermione told me, I think that's the molly.
Z tego, co mówiła mi Hermiona, to pewnie Molly. Molly wygląda taki kwiatuszek biały. Zbieramy. Podniesiony. Pamiętacie w ogóle, ile składników musimy zebrać i jakie? No, ciekawe, czy oglądacie dokładnie. Sam czar Flipendo i wjeżdżamy sobie taką oto windą na górę. Jesteśmy u góry. I tym razem kolejny zapis przed kolejnym wyzwaniem. Idziemy przed siebie, mam takie bloki do skakania, ale to nie wszystko. Dalej nie przeskoczymy, musimy je uruchomić. Czar Flipendo. Jeden blok do góry, drugi na dół, ale jak widzicie, są też fasolki. Więc zanim pójdziemy na górę, to zdobądźmy je. Okej, fasolki. Czar Flipendo. Otwiera nam bramę. Zobaczmy, co jest za nią. A za nią jest, drodzy widzowie, kolejna karta. Sprytnie ukryta. Warto zwiedzać boczne odnogi.
Cóż tym razem, jak widzicie, karta za kartą wpada, to już dwudziesta. A jest to Eladora Kettridge. Wiedźma, która odkryła właściwości X X X. Niemal udusiła się po zjedzeniu go, uratowała się dzięki wsadzeniu głowy w wiadro pełne wody. Proszę bardzo. No i jak widzicie, to wystarczyło, by na kartę trafić. Kolejna celebrytka. Flipendo używamy tutaj. Jak widzicie, nigdzie indziej nie możemy go użyć. Teraz patrzcie, po użyciu Flipendo winda wyjeżdża do góry, ale bez nas. No i co wtedy? Jeżeli nie zdążymy na nią wsiąść, używamy jeszcze raz Flipendo. Winda zjedzie i tym razem stajemy na niej. Zawsze, zawsze jest jakieś wyjście. A my, drodzy widzowie, wjechaliśmy na górę. Kolejny czar Flipendo. A i patrzcie, gdzie jesteśmy. Tu byśmy wjechali normalnie blokiem. Kolejne fasolki. I kolejny blok. Jak go uruchomić? Trzeba wjechać jeszcze wyżej. Hopa, skaczemy, hop. Okej, to jest środkowe piętro, a my musimy jechać na górne. Przy okazji zbierzemy gwiazdkę. Tak, warto sobie otworzyć bramę, zanim skoczymy. Ponieważ, drodzy widzowie, jak ta brama była zamknięta, to by nas zrzuciła. I kolejny zapis przed nami. Uwaga. Skoki nas przed pasią. Musimy się śpieszyć. Te kamienie w końcu spadają na dół. Widzicie? Byśmy spadli razem z nimi. Uruchamiamy blok. Otwieramy bramę. Brama idzie w górę, my jedziemy dalej. Kolejne flipendo. Kolejna brama. Jak widzicie, trudne to nie jest. Wymaga tylko trochę koordynacji. O, udało się. Jak coś, co chwilę mamy zapisy. Więc tym bardziej jest prosto. No i droga do gwiazdki. Stoi przed nami otworem. Spróbujmy. I raz, i dwa, i trzy, i cztery, i gwiazdka nasza. Tym razem te kamienie spadały dużo szybciej, drodzy widzowie. Trzeba było się bardziej śpieszyć.
Oh no.
O nie, to krwawy baron.
It's the bloody Baron.
Czy krwawy baron nas zaatakuje? Nie, ale musimy za nim iść, ponieważ krwawy baron, drodzy widzowie, otwiera nam takie bramy. Jak za nim pójdziemy, to możemy przejść przez bramę, której normalnie byśmy nie otworzyli. Dzięki czemu jesteśmy w takim ala sekretnym pomieszczeniu. Tak jak mówię, tu byśmy się w ogóle nie dostali, bo tych drzwi się nie da otworzyć. Je może tylko baron otwierać. Więc warto, że tak powiem, go śledzić. A oto nagroda. Sześć fasolek w skrzyni.
I w drugiej skrzyni kolejne sześć fasolek. Łącznie dwanaście fasolek. Brona nie możemy zaatakować. Jak w niego wejdziemy, to nam życie zabiera, więc omijajmy go. Ale starajmy się wchodzić w te miejsca, które właśnie on tutaj nawiedza. Dobra. Fasolki zebrane. Pora powalczyć z gnomami. Jest tutaj bardzo dużo. Czar Flipendo idzie w ruch. Najpierw pozbądźmy się zagrożenia, potem będziemy eksplorować. Pyk. Po posadzeniu wszystkich gnomów otwierają nam się dalsze drzwi. Więc możemy sobie trochę tutaj posprawdzać, zanim pójdziemy dalej. Alohomora i kolejne fasolki do kolekcji. Tutaj mamy żabę. Stamtąd przyszliśmy. Żaba nam się przyda, bo mamy trochę mało zdrowia. Tutaj nic nie otworzymy, ale pamiętacie zapewne smoka. Smok zrobił całe kółko i w teorii nic. Rzućmy jeszcze raz czar. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem fasolek. Już więcej nie możemy zaczarować. Świetne miejsce, dużo fasolek wpadło, a przy okazji mamy kolejny składnik.
That looks like Wiggentree bark.
To pewnie kora jarzębiny. Zbieramy korę i możemy przejść dalej. Nic tu więcej nie ma. Jak widzicie, mamy bloki. Czar Wingardium Leviosa nam się przyda. No i co teraz? Patrzcie, jak podniesiemy kamień, to kratka opadnie. I to samo tutaj. Co musimy zrobić? Musimy użyć w odpowiedniej kolejności tego kamienia. Patrzcie, rzucamy go tutaj. Kratka się podnosi. Dostajemy dostęp do kolejnego kamienia. Ten rzucamy tutaj. Nasza kratka się podniesie. Teraz podnosimy ten kamień. Ta pierwsza kratka co prawda opadnie, ale nie szkodzi. To, co mieliśmy z niej wziąć, już mamy. Używamy kamienia i możemy wyjść z tego pomieszczenia. Taka zagadka logiczna. Nic tu więcej nie ma. Tutaj też nie możemy zaczarować, jak widzicie. Idziemy przed siebie. I kolejny etap. I ruszamy przed siebie.
Nowe, wielkie pomieszczenie, drodzy widzowie. No i schody nam się niestety cały czas obniżają, podwyższają, jak widzicie. Trzeba by się śpieszyć. Poczekajmy na dobry moment. Czyli zaraz po tym ten się podniesie, możemy ruszać. Ostrożnie. Czekamy. Kolejny stopień. I przed siebie. Teraz do końca, zanim znów się opuści. I na szczęście mamy zapisanie, ale na razie go nie użyjemy. Na razie użyjemy Lumos. Dzięki czemu dostaniemy tajną ścieżkę do gwiazdki. Czy profesor Snape doceni fakt, że zbieramy gwiazdki? Czy da nam dodatkowe punkty za to? No zobaczymy. Tak czy inaczej starajmy się. Trzecia gwiazdka zebrana. O proszę. Coś dużo cenniejszego od gwiazdek, czyli fasolki. No i cenniejszego dla nas. Z gwiazdek mamy punkty. A z fasolek, no cóż, jeszcze nie wiemy. Ale warto je zbierać. Możemy za nie dostawać karty czarodziei, które musimy zebrać. Jak widzicie, po wciśnięciu tego przycisku mamy dostęp teoretycznie do składnika. Mówię teoretycznie, bo tam nie wejdziemy, ale karta się podniosła. Może nam się to przydać później. Schodzimy. Pyk, pyk, pyk. Na dół i teraz możemy zapisać. I oczywiście poczekajmy, aż nam się schodki z powrotem ułożą ładnie. To trzeba poczekać. Ok, kolejny stopień. Szybko, szybko, zanim się opuści. Tu już możemy sobie zapisać, drodzy widzowie. I używamy Lumos. Na gargulcu zobaczmy, co on nam zrobi. A zrobi to, co zwykle, czyli wyczaruje drogę. No to korzystam z tej okazji. Tylko ostrożnie, bo to jest dużo większa przestrzeń do przeskoczenia niż wcześniej. I jesteśmy, drodzy widzowie, w dobrym miejscu, aby zdobyć śluz gumochłonów.
That must be flobberworm mucus.
Tak jest, oto i śluz. Był zabezpieczony, ale udało nam się tego zebrać. Słuchajcie, to jest przycisk. Użyjmy go. Winda ruszy. Co prawda nas tam jeszcze nie ma, więc będziemy musieli ją znowu opuścić, ale przynajmniej wiemy, do czego służy ten oto przycisk. Kolejna tutaj ładna miejscóweczka widokowa, stamtąd przyszliśmy. Nieźle się tu wspięliśmy, prawda? Całkiem wysoko. No, du- duża przestrzeń, duża. Okej. No i drodzy widzowie, właśnie teraz trafiamy na naszą windę. Użyjmy Flipendo i wjedźmy na górę.
To jest dosyć sobie przycisk, który uruchomi nam ten blok, bo jak widzicie, no jest za daleko, żeby doskoczyć. Ok, blok ruszył, no to skaczemy. Nieźle wysoko, nie? Dna nie widać. Ok, no i tym sposobem udało nam się cały tutaj ten wielki pokój pokonać i przeżyć. Zapisujemy grę i idziemy dalej. Hmm, proszę, kolejne pomieszczenie z baronem. Pamiętacie, co mówiłem o tym, o to duchu? Warto go śledzić. On otwiera nam, jak widzicie, różne przejścia. Zobaczmy, gdzie nas można zaprowadzić. No chodzi w kółko, ok. No to wykorzystajmy fakt i przejdźmy tutaj. Fasolki nam nie znikną, spokojnie. Ale jak widzicie, to pomieszczenie, w którym teraz jestem, jest dostępne tylko dzięki temu duchowi. No i złoty kuferek. Patrzcie, ile fasolek. Czy jesteście w stanie policzyć do tylu? No ja nie. Po prostu będę zbierał. Okej. Duch idzie, niech nas stąd wypuści. No i zbieramy kolejne fasolki. Jak się tak człowiek ustawi przy tej skrzynce, to one wszystkie od razu nam wpadają do ręki. I od razu wszystkie zbieramy. Drodzy widzowie. Lumos. To jest Lumos, aby przejść dalej. Stąd przyszliśmy. Ale to nie wszystko. Pamiętacie te fasolki tutaj? Też te cztery sztuki zbierzemy. czterysta dziesięć fasolek. No. U Freda można by nieźle za to dostać. Jak widzicie, jest taki tutaj po środku jeszcze. Tutaj taka rzecz, takie tutaj pomieszczenie. No, do niego też się dostaniemy. Przynajmniej się postaramy. No, półka nam się oddaliła. Poczekajmy, aż wróci. Tu wejście będzie prawdopodobnie od góry. Jest i półeczka. Hop. Hop. Ostrożnie. Co by nie spaść. Na tej chmurce światła przemierzamy tą bezkresną przepaść i jesteśmy na drugiej stronie. Będąc tutaj, kolejny gargulec. Używamy Lumos. Dostajemy półeczki. Ciach. I ciach. No, było wysoko, ale się udało. Możemy dzięki temu przeskoczyć dalej.
Proszę. Kolejna książka zapisów. No i duch. Pójdźmy tam, skąd on przyszedł. Zobaczmy, czego tutaj chronił. No w teorii tylko smoka, ale może da się go zaczarować. Oj, da się. Jak widzicie, to dostajemy dostęp do sekretnej tutaj komnaty. <laughs> Do komnaty tajemnic, można by powiedzieć. Z następną kartą sławnych czarodziei i czarownic. Co tym razem dostaliśmy? Sprawdźmy to. Karta numer dwadzieścia jeden. Przesuwamy, przesuwamy. Drodzy widzowie, dostaliśmy tutaj Hengista z Woodcroft. Średniowiecze. Wygnany z domu przez swych mugolskich prześladowców. Hengist przeniósł się podobno do Szkocji. Tam założył wioskę Hogsmeade. Oberża Trzy Miotły jest uważana za dawny dom Hengista. Proszę bardzo, wioska Hogsmeade. W tej części Harry'ego Pottera tej wioski nie poznamy, ale jak jesteście fanami serii, no to wiecie, że Harry też tam się udaje. I tu jest skrzynka, w której, drodzy widzowie, jest mnóstwo fasolek. Pozbierajmy je wszystkie. Ciach, ciach. No i to jest ta skrzynka, którą widzieliśmy z dołu. Pamiętacie tam? Jak jechaliśmy po platformie? No właśnie. Więc podwójnie tu jest fajnie. Nie dość, że karta, to jeszcze fasolki. Tak jak mówię, no stąd sami nie wyjdziemy. Musimy poczekać na ducha. Pamiętajcie, żeby go nie dotykać. Okej. No i jesteśmy w pomieszczeniu tym takim środkowym, pamiętacie? Które widzieliśmy przez, przez kraty. Flipendo użyjmy, aby móc stąd wyjść. Mamy wszystkie fasolki, drodzy widzowie. Wszystkie karty. I za chwilę będziemy mieć też wszystkie składniki.
Hmm, that must be Dittany.
To na pewno dyptam, ten, który widzieliśmy, pamiętacie? Zanim nam się most zawalił. No, możemy wrócić na lekcję eliksirów, oby ten most nie zawalił się po raz drugi. A, tym razem jest stabilnie. Mamy profesora Snape'a. Co chce nam powiedzieć?
Late again, you lazy boy.
Znów spóźniowy, leniwe ladaco?
A further three points for Gryffindor should teach you a lesson.
Odjęcie kolejnych trzech punktów Gryffindorowi powinno dać ci nauczkę.
I see you've collected a few challenge stars, but I'm afraid they have no value in my classroom.
Widzę, że zebrałeś kilka gwiazdek sprawdzianu, ale na moich zajęciach nie mają wartości.
I've ended the lesson without you, Potter.
Skończyłem lekcję bez ciebie, Potter.
The other students are off to the Halloween feast.
Pozostali uczniowie udali się już na ucztę Nocy Duchów.
Join them, if you must.
Dołącz do nich, jeśli musisz. No i tyle. Żadnej nagrody, żadnych podziękowań, a nawet kara, drodzy widzowie.
Harry! A huge troll is on the rampage!
Harry, po szkole grasuje olbrzymi troll.
It's cornered Hermione in the girls' toilets.
Osaczył Hermionę w toalecie dla dziewczyn.
She needs our help. We must try to rescue her straight away.
Hermiona potrzebuje naszej pomocy. Musimy ją zaraz uratować. No i nasza koleżanka Hermiona potrzebuje naszej pomocy. Musimy się śpieszyć, drodzy widzowie. Będziemy się śpieszyć i owszem, ale to w następnym odcinku. Póki co zaliczyliśmy tutaj lekcję eliksirów, a Hermionę postaramy się uratować w kolejnym odcinku. Jest na co czekać. Trzymajcie się, widzowie, i do usłyszenia. Cześć.